Jesteś bezdomny od 4 miesięcy.
Tak.
Co jest przyczyną twojej bezdomności?
Przyczyną jest to, że zrobiłem źle. Zacząłem dzwonić do innych kobiet i moja pani zajrzała mi w telefon. Zajrzała mi w telefon i przyjechałem z pracy i wszystko było spakowane przed domem.
I musiałeś opuścić mieszkanie, tak?
Musiałem, tak. Bo to, w zasadzie to było jej mieszkanie.
Mhm.
Bo ja ją poznałem właśnie przez internet też. I to było jej mieszkanie.
Od dawna się znaliście?
Nie, krótko. Tydzień czasu. Pojechaliśmy do hotelu. No tam wiadome sprawy damsko-męskie. Fu. I już od tamtej pory byliśmy razem. No.
I po tygodniu zajrzała ci w telefon, tak?
Nie. Około 5 miesięcy minęło, jak zajrzała mi w telefon.
Czyli mieszkaliście razem przez prawie pół roku, tak?
Razem mieszkaliśmy, no, razem spaliśmy, razem mieszkaliśmy.
Mhm.
Miałem bardzo dobrze, ale popsułem to. Miałem codziennie obiady, miałem codziennie co jeść. Nie paliłem, nie piłem. I było dobrze. Ale niepotrzebnie zacząłem dzwonić po internetach. Koledzy mi tak doradzili.
A żebyś zadzwonił do innych kobiet, tak?
Ta, żeby poszukać, no.
Żebyś utrzymywał kontakty.
No i to tak wyszło.